Witajcie na Ciekawostkach Piłkarskich. Przygotowaliśmy dla Was zestawienie największych zdrajców w historii futbolu. Jeśli chcecie drugą część, piszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Fiński pomocnik do naszej ekstraklasy trafił wiosną dwa tysiące trzynastego roku. Bardzo szybko zdobył serca fanów Kolejorza. Stał się wiodącą postacią w linii pomocy, a z czasem nawet w ataku. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy przeszedł do Legii Warszawa. To spowodowało falę nienawiści w stolicy Wielkopolski. Pod adresem Fina sypały się pogróżki, jego auto zostało zdemolowane i ozdobione wulgarnymi napisami. Portugalczyk obecnie cieszy się zasłużoną emeryturą piłkarską, ale był czas, gdy jego życie przypominało koszmar. W lipcu dwutysięcznego roku potwierdzono transfer Luisa Figo z Barcelony do Realu Madryt. Królewscy zapłacili za wybitnego pomocnika sześćdziesiąt milionów dolarów. W Katalonii zawrzało. Od tego dnia wszyscy kibice Barcy mieli wspólnego wroga. Każdy El Clasico na Camp Nou przypominało mu wojnę, w którym głównym celem miejscowych był właśnie Figo. Wyzwiska i obraźliwe piosenki. Luis jeszcze znosił, ale to nic. W jego kierunku leciały monety, pomarańcze, butelki, a nawet odcięty świński łeb. dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku we Florencji doszło do zamieszek. W powietrzu fruwały cegły, rozmaite żelastwo, a nawet koktajle Mołotowa. Rozwścieczony tłum dotarł pod siedzibę Fiorentiny, aby tam zemścić się na prezydencie Flavio Bontello. Co wywołało taką agresję? Prezydent odważył się sprzedać największą gwiazdę drużyny, Roberto Baggio. W dodatku kupcem był Juventus Turyn, klub, który nie cieszył się sympatią fanów Violi. Legendarny piłkarz próbował tłumaczyć, że został zmuszony do odejścia, ale kibice nie chcieli wierzyć, wiedzieli swoje. Baggio w Starej Damie spędził pięć lat, a każdy mecz wyjazdowy z Fiorentiną był dla niego koszmarem. Ojciec Wojciecha Szczęsnego w Legii rozegrał dziewięć sezonów, po dwa razy zdobył mistrzostwo oraz Puchar Kraju. W stołecznym klubie zasłużył sobie na miano bohatera, ale jego pomnik został obalony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To wtedy Maciej Szczęsny rozwścieczył warszawskich fanów. Przechodząc do Widzewa, kontrowersyjna decyzja miała poważne konsekwencje w życiu prywatnym. Nie brakowało chuliganów, którzy chcieli się zemścić na bramkarzu lub jego rodzinie. Był nawet moment, gdy Szczęsny słyszał plotki o możliwym wysadzeniu w powietrze jego mieszkania.